59 dni. Dzisiejsi solenizanci to Edward, Gerard, Teofil i Wacław. Dzień będzie krótszy, ale ci sam wyrośnie. Rozpoczynamy popołudniowe wydanie wiadomości. Pod patronatem Samorządu Szkolnego w Liceum Ogólnokształcącym imienia Stefana Banacha odbywa się Akademia z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Na uroczystość przybyli odświętnie ubrani nauczyciele i pracownicy szkoły oraz zadowoleni uczniowie.
Teleexpress jest w całości poświęcony najnowszym informacjom z pokoi nauczycielskich, korytarzy szkolnych, starskich kuluarów uczniowskich. Zaczynamy od doniesień z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Wczoraj rano pani Siewiersława Mądrzycka skierowała życzenia do wszystkich nauczycieli z okazji ich święta. Mowa była piękna i wzruszająca, a oto jej fragmenty. Kochane koleżanki, drodzy koledzy, w związku z waszym świętem postanowiłam być wspaniałomyślna i spełnić wasze marzenia. Od jutra klasy 18-osobowe, pełne wyposażenie sal lekcyjnych, komputery, telewizory, mapy, globusy, drukarki, wideo, a nawet regularna dziesięcioletnia dostawa kredy koloru białego. Obietnice złożone przez panią minister wprowadziły niektóre przedstawicielki ciał pedagogicznych w stan euforii.
Jak zwykle w środę podajemy komunikat dla alergików. Wszystkich uczulonych na szkołę informujemy, że do końca roku szkolnego pozostało 248 dni. Ulgę powinna przynieść przerwa świąteczna, ferie zimowe, przerwa wiosenna, święta i nieliczne uroczystości szkolne. A teraz coś o podwyżce nauczycielskich pensji. Jak podaje agencja Belfer, od przyszłego miesiąca nauczyciele mogą liczyć na 80% podwyżki, dlatego nauczyciel dyplomowany będzie mógł sobie kupić po 2 miesiącach pracy w pocie czoła willę z basenem a la Carrington. Nauczyciela mianowanego stać będzie na kupno najnowszej kolekcji proponowanej przez dom mody Forester. Z kolei nauczyciel kontraktowy będzie mógł zadowolić się próbkami Sali Spektry. Stażysta pozostanie na etapie Wiedźmina. Teraz zapraszamy na reklamy. Po nich przeniesiemy się na festiwal kabaretowy.
Cześć, stary! Słuchaj, jak tam po imprezie, co? Jak po imprezie u Bogdana? Fajnie było, nie? Fajnie. Co? No telewizora szkoda, no. No szkoda telewizora, ale stary, ja nie wiem, co się stało, nie? Stał sobie normalnie, widocznie ktoś wtrącił i zleciał, nie? Co? Nie, no naprawić to się nie da. To ósme piętro było, nie? Słuchaj, no, rzuciliśmy za nim pilota, no ale go nie uciągnął.
Słuchaj, Badyl, a powiedz mi w ogóle, o której ty wczoraj wróciłeś do domu, co? A, to jeszcze podłoga w windzie była, tak? Co? Nie no, ja jeszcze trochę zostałem, nie? Potem z chłopakami łowiliśmy ryby w akwarium, nie? Jak to czym? Prądem! No, z żyrandola. Słuchaj, ja wiem, że nie sięgnął, ale akwarium trochę podnieśliśmy, nie? No, został jeszcze trochę duży, ale był strasznie gryzący dym. Nie no, z papierosów to bym wytrzymał. Linoleum. Co? No, bo Bogdan zadowolony, nie? Co? Nie no, znaczy, wiesz, słuchaj, po minie to ciężko było poznać, nie? Bo ją cały czas trzymał w sedesie. Słuchaj, bo powiedział, że jak się włoży głowę do muszli, to się usłyszy szum morza, nie? Słuchaj, skubaniec chyba usłyszał, nie? Bo normalnie miał objawy choroby morskiej. Normalnie sztorm. Nie wiem, czy mu życie przeleciało przed oczami, ale obiad to mu tylko śmignął. Słuchaj, Badyl, a powiedz mi w ogóle, jak ty wczoraj wyszedłeś do domu? Bo z chodzeniem to mało wspólnego miało, nie? Słuchaj, ja wiem, no ale normalnie się klamki głową nie naciska, nie? Co? Pod samochód wpadłeś? A, całe szczęście, że podzaparkowany. A słuchaj, ja rękę sobie złamałem. No rękę, normalnie, no, znaczy, słuchaj, jest kilka opcji, nie? Ja się trzymam tej, że wróciłem wczoraj do domu, kładę się na łóżko, gaszę światło, śpię. Przewracam się na bok i nagle, stary, jak mi szafa zaczęła pikać. A wiesz, że ja po kielichach to dłuższej zaczepki nie potrzebuję, nie? No to podbiegłem i buła, buła, no, stary, wszystkie korniki powypadały. No. Słuchaj, Badyl, na siłowni ostatnio byłem. No, na pakerni. Tak, zobaczyć, co tam ciekawego, nie? Znaczy, z takich ciekawszych rzeczy to ten, telefon komuś zasunęli z szatni. Taki zwykły, normalny. Jak się spotka kasetę. Znaczy, twoja ulubiona, normalnie, czekaj, bracie, jak to szło. Gorące wargi 4. Co z tego, że streścić? I to jednym słowem nawet, po prostu jedno wielkie... Nie mogę mówić, bo matka w kuchni siedzi. Matka w kuchni siedzi! Moja, tak. Co? Do kina? Czekaj. W kinie... A amerykański jest jeden. Pogromca hemoroidów. Nie, to chyba nie. Chociaż... Może matkę tam wyślę. Że tak powiem, siedzi w temacie, nie? Co? Do teatru? No Badyl, oszalałeś? Poczekaj, sprawdzę, co tam w tym teatrze. Ty, stary, ale jaja. Ktoś sobie w teatrze wesele wyprawia, no. Mają ludzie kaszorę. No, co poradzisz. Nie dla nas kwitnie ananas.
Słuchaj, Badyl, a może byśmy z dziewczynami dziś wyskoczyli, co? Może weźmiesz tą swoją dziewczynę, nie? I jej koleżankę. Może być Mariola. Czekaj, to jest ta, co nie ma zęba, tak? To nie biorę otwieracza. Ty, a pamiętasz tą Lucynę? Ta nie miała trzech zębów. Słoiki można było otwierać. No. To słuchaj, to może weźmiemy dziewczyny gdzieś w czwórkę i skoczymy tam na to, co? Co? Dziewczyny się nie mogą? Dlaczego? Uczą się? Słuchaj, Badyl, znam takie, to zawsze mogą. I wszystkiego już się nauczyły, jeszcze ciebie mogą podszkolić. Słuchaj, bracie, wczoraj przychodziłem koło takiego nowego Opla, nie? I była taka uloteczka za wycieraczką, to sobie wziąłem. A właśnie, słuchaj, Badyl, nie masz może kupca na nowe wycieraczki do Opla? No to zobacz tam, no to zobacz. To ja ci podyktuję ten numer, bo tutaj kapusta siedzi i podsłuchuje. Nie? Kroi kapustę i podsłuchuje. Nie wiem na co. Może na bigos. Albo na pierogi. Albo na gołąbki. No, co ci to debilu jeden obchodzi? Ma to być na zajęcie, to niech sobie kroi. Znalazł się temat. Głąb kapuściany. Bady, ja ci podyktuję numer, zadzwoń podeślij, dobra? No to uważaj, ja ci dyktuję, no. 605 643 370. Czekaj, Badyl, nie pisz! Badyl, nie pisz! Badyl! Słuchaj, Badyl, wiesz co? Mało brakowało, byśmy zapisali na kurs języka angielskiego. No już nie mają gdzie tych ulotek wtykać, no. Niech se wetną bigos. No co, słuchaj, Badyl, ostateczna wersja na dzisiejszy wieczór jest taka, że wracamy do Bogdana na poprawiny. Co? Tam już nie ma czego poprawiać? A regał? No zupełnie nieruszony, tylko się ukopcił. Słuchaj, Bogdan nas wpuści na pewno, nie jest taki. Wpuści nas, no. To trzymaj się, na razie. Przecież to niemożliwe, żeby Bogdan od wczoraj nowe drzwi wstawił.